Witamy Was w Justynówce, miejscu, które słynie z pięknych kwiatów, krzewów i roślin, a także z którego rozciąga się przepiękny widok na Białą Górę. Justynówka to wieś z ciekawą historią. Nawet jej nazwa nie jest przypadkowa.
Pierwsza wzmianka o miejscowości Justynówka pojawiła się w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku. Nazwa miejscowości pochodzi od właścicielki folwarku Justyny Niepokojczyckiej, która podzieliła swój majątek na siedem części. Z jednej z tych części powstała właśnie nasza miejscowość Justynówka. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku w Justynówce według spisu scaleniowego było dwieście dwadzieścia sześć gospodarstw. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku miejscowość, y, Justynówka została wysiedlona. Czasy powojenne były bardzo trudne dla miejscowej ludności, dlatego że część gospodarstw została zniszczona. Nałożono, y, nowe obciążenia na rolników. Musieli część swoich plonów oddawać. Nie mieli maszyn, nie mieli czym pracować na polskiej wsi, ale mimo wszystko trzymali się razem, pomagali wzajemnie. Poprzez, y, tą sytuację ludność była bardzo scalona ze sobą. Y, mówiono tutaj, y, zawsze, to jest ciocia, wujek, nie było pan, panów na wsi, wszyscy byli jak jedna rodzina.
Justynówka słynie z pięknej roślinności i kwiatów. Znajdziecie tutaj je tak naprawdę wszędzie, zarówno na polu, w ogrodzie, na łące i w lesie. W Justynówce kwiaty są też wykorzystywane do dekorowania przydrożnych figur. Przed szkołą możemy zobaczyć taki piękny kwiatowy pociąg.
W miejscowości Justynówka prowadzimy szkółkę roślin ozdobnych. Jesteśmy pasjonatami roślin. Swoją pasją dzielimy się z innymi. Można u nas nabyć zioła, byliny wieloletnie, jak i iglaki.
W tutejszej żyznej ziemi wyrastają nie tylko piękne kwiaty. Niedawno powstała tutaj plantacja lawendy.
Kocham wszystkie kwiaty, ale lawendy tutaj nie ma w naszym rejonie i pomyślałam sobie, że będzie fajnie, jeśli będę mogła ją mieć i innym pokazać, nie, jak wygląda lawendowe pole. Właściwości lawendy są bardzo, że tak powiem, <laughs> różne. Jest przeciwzapalna, uspokajająca, przeciwbólowa.
Można w ogóle robić syropki, które smakują tak, że tak powiem, nietypowo orężatka smakuje, lawendowa. Krzaczków w tej chwili mam około trzystu. Z tym, że to tak różnie, trochę jedne starsze, drugie jeszcze młodsze. Dopiero co, że tak powiem, za rok będzie, myślę, że taki efekt już taki, jakbym chciała. Wykonuję wianki z lawendy, bukieciki, woreczki z zapachem. Mam taką odmianę, która bardzo intensywnie pachnie, właśnie odstrasza mole. I fusetki, które właśnie w środku mają zamknięte kwiaty, po potarciu uwalnia się zapach i, i też do szafy można powiesić, czy gdziekolwiek. Poza uprawą lawendy zajmuję się także rękodziełem. Szyję takie maskotki, różne, wedle zamówienia, czy to są koniki, czy lale, czy koty, czy myszki. Takie dosyć przyjemne zwierzęta. One tak, jak na zasadzie, jak kiedyś były zabawki szyte, ruszają rączkami, nóżkami. Nie ma tu żadnych guzików, żadnych sztucznych, niebezpiecznych elementów dla dzieci. Wykonane są zazwyczaj właśnie z bawełenki, z lnu, takich naj, najprostszych y, materiałów. Kiedy postanowiliśmy się przeprowadzić z bloku na wieś, wybraliśmy Justynówkę, y, ponieważ urzekło nas tutaj piękno przyrody. Biała Góra jest cudownym miejscem. Nasze powietrze jest, no nie wiem, bardzo zdrowe. No i jesteśmy w raju. Zapraszamy tutaj innych.
Justynówka słynie nie tylko z kwiatów. Znajdziecie tutaj też inne rośliny ozdobne. Jesteśmy na pięknej plantacji w żywotniku Tui Szmaragd. Jeżeli szukacie ciekawych, oryginalnych krzewów ozdobnych, przyjedźcie tutaj do Justynówki. Justynówka to prawdziwa dolina kwiatów. Jeżeli lubicie podziwiać ich kolory, kształty i zapachy, zapraszamy Was w to miejsce. A jeżeli chcielibyście zabrać część Justynówki do domu, możecie tutaj kwiaty zakupić. Do zobaczenia w gminie Tomaszów Lubelski.